Cześć, dzień dobry, Kuba Dobroszek, miesięcznik My Company Polska. Witam z Kongresu trzy W w Warszawie. Moim gościem jest Tomek Serwan, dyrektor inwestycyjny Vinci S A. Jesteśmy świeżo po obradach jury w konkursie trzy W Startup Showdown. Znamy już laureatów, ale może na początek poproszę Cię, żebyś przybliżył naszym widzom ideę tego konkursu, jakich projektów szukaliście, a jakie projekty znaleźliście.
E, Ten konkurs, y, ponieważ odbywa się w ramach e, Kongresu trzy W, e, bazował na projektach, które właśnie w tym e, zakresie wodoru, e, wody i węgla pierwiastkowego się, że tak powiem, obracają, czyli e, w jakiś sposób wykorzystują te, te technologie właśnie z tym trzy W e, związane. No i takie właśnie projekty się zaprezentowały nam, e, czyli takie, które tak naprawdę mają bardzo głęboki background naukowy.
Mhm. Mówi się, że te startupy o backgroundzie właśnie naukowym mają bardzo duży problem często z przeniesieniem innowacji na taki poziom biznesowy i z komercjalizacją swoich pomysłów. Czy prezentujący się podczas e, tego wydarzenia mieli pomysł na tę drogę, czy też tutaj jeszcze widzicie pewne obszary do nadrobienia?
E, Było różnie i powiem szczerze, że był to jeden z istotnych e, punktów, które poddawaliśmy pod naszą ocenę i właśnie te projekty, które e, miały klarowną drogę komercjalizacji i tego praktycznego zastosowania, e, no, były przez nas wyżej oceniane.
Mhm. Okej, to może pogadajmy o tych, które były najwyżej oceniane, bo przyznaliście jako jury trzy nagrody.
Tak jest. E, To <laughs> czy mm, dostały ją je trzy firmy, które tak naprawdę bardzo od siebie się różniły, więc tutaj mamy, e, mamy pe-, pełen eklektyzm. <laughs> E, Pierwsza, pierwsza firma, e, to były Ścieki Polskie, które zaadresowały no, bardzo istotny problem związany z, e, gospodarką, e, ściekami. Nie, no, w firmach Ścieki Polskie, natomiast problem jest uniwersalny i międzynarodowy, e, w związku z czym no, tam zastosowanie, e, oprogramowania i, i czujników, które, które badają, e, właśnie, że tak powiem, drogę tych ścieków, e, od produkcji do, do ich, e, oczyszczenia, no może w znaczący sposób z-, ograniczyć taką szarą strefę. Tak, mieliśmy jeszcze projekt Alpha Powders, e, który no, doprowadza do, do bardzo wysokiej jakości proszki do, do wydruków trzy D.
Mhm.
No, Tu mieliśmy, mieliśmy problem z tym, czy to faktycznie jest aż tak dobrze, jak oni opowiadają, bo jeżeli tak, to faktycznie mówimy tutaj o, o bardzo e, przełomowej technologii, która, która będzie miała e, znaczenie międzynarodowe.
Mhm.
E, I mieliśmy jeszcze trzeci projekt, o którym zapomniałem, więc <laughs> teraz sprawdzę.
Wytniemy i znajdziemy.
Dokładnie. O, jest. E, mieliśmy jeszcze projekt Conspantech, e, który znów adresuje bardzo żywotny problem związany z wodą, e, a mianowicie z jej oczyszczaniem i pozwala na lepsze oczyszczenie wody dzięki ich instalacji, która jest dodatkowo montowana w oczyszczalniach, dodatkowo do pozyskiwania z wody związków, które można potem wykorzystywać jako nawozy, czyli z jednej strony mamy produkt uboczny, który jest wartościowy, a powstaje z oczyszczenia wody niezdatnej do picia na, na taką, która jest zdatna, tak? Czyli no, mamy tutaj potrójną korzyść.
Okej. Zanim wymieniłeś laureatów, e, powiedziałeś, że to projekty bardzo różne. Ja zapytam inaczej, co je łączy? Jakiś taki cecha wspólna wszystkich trzech nagrodzonych startupów.
No to bym powiedział, że trzy W, woda, <laughs> wodór, węgiel to jest, to jest ten, ten wspólny mianownik. No, Ścieki Polskie i Conspantech jest zdecydowanie tu w obszarze wody, natomiast, natomiast Alpha Powders trochę się jeszcze właśnie bardziej od nich różni, bo, bo adresuje inny, inny obszar, no ale wszystko obracamy się w tym klimacie trzy W.
Macie trzy W. E, a jak z taką dojrzałością biznesową tych młodych founderów? No bo czasy są jakie są. Niektórzy twierdzą, że kryzys na rynku startupów już jest. Niektórzy twierdzą, że ten kryzys być może dopiero przyjdzie. I są naturalne gdzieś tam wątpliwości co do dalszego rozwoju, pozyskiwania funduszy. Może jednak nie pozyskujmy tych funduszy aż tak dużo, stawiajmy na gdzieś tam bootstrapping. Czy tutaj ci founderzy, którzy startowali, to są jednak w dużej mierze projekty na bardzo wczesnym etapie? Czy oni już mieli takie biznesowe doświadczenie, tacy okrzepnięci, doskonale wiedzieli na przykład, z czego by się chcieli finansować, w jakim kierunku rozwijać?
Część z nich tak, natomiast znowu tu wrócę, że, że był to element naszej oceny, ta, ta umiejętność, że tak powiem, skomercjalizowania tego biznesu i, i to okrzepnięcie biznesowe founderów technologicznych.
Mhm. Będziemy na pewno opisywać zwycięskie spółki, także zachęcam do zaglądania na My Company Polska. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dzięki serdeczne.